Ale mi się dobrze spało. Zaraz, moment. Gdzie ja jestem? Ojej, nic nie pamiętam, ale dobrze mi się spało. Ło, czekajcie. Czekajcie. Gdzie? Tu jest jakiś mgła? Jakoś dziwnie. Nie poznaję tego miejsca. Czy ja nie położyłem się spać na statku? Zaraz. Zaraz, zaraz. Gdzie jest mój statek? Gdzie jest załoga? Gdzie wszyscy są? I czemu ja mówię do siebie? W każdym razie, co to jest? Nasz statek tak wygląda? Rozbił się? To niemożliwe. Co się mogło stać? Powinna mnie chyba boleć głowa po takim wypadku, a nic nie czuję. Co to było? Gdzie?
Ratuj mnie, człowieku!
Gdzie? Gdzie? Ło, kto to?
Tu!
Kim jesteś? Przemek?
Jakoś się... Krzysiu.
Przemek?
Krzysiu?
Przemek!
Krzysiu! Krzysiu, Krzysiu! Pomóż mi! Nie wytrzymam. Ja nie dopłynę do brzegu o własnych siłach.
Ale w czym problem? Przecież tu jest płytko?
Twój stary jest płytki.
Może lubi.
Swoją drogą, to gdzie my jesteśmy?
No, mnie się pytasz? Ja widzę tylko mgłę? Strasznie tu mglisto i jak...
No, faktycznie, jakoś tak biało tutaj. W sumie to nie widzę nic. Jesteśmy na jakiejś plaży, tu jakiś statek rozbity.
Słuchaj. No właśnie, jakiś statek rozbity. Nasz statek?
Fuck, to nasz!
No.
Ty, to tak nie wygląda. On tak nie wyglądał, jak wypływaliśmy.
Wiesz co, chyba bokiem leży.
Idiotyczny.
No, ciekawe kto go prowadzi.
Maciej.
Maciej.
Za dużo rumu.
Co to było?
Nie wiem, czy się...
Pomóżcie. To są rekiny. O, ja nie umiem pływać.
Jakie? Gdzie ty jesteś? Maciej, Maciej.
Gdzie rekiny?
Tutaj.
Gdzie? Tu są rekiny?
O. No tak, Apo tam skoczył.
A, spadłem.
O. No.
Rekiny tu są dwa, a ja pływam sobie tam.
A, jest tam, dobra.
No dobrze, ale gdzie jest reszta załogi?
Pewnie na dole, z rybkami.
Przemek, zanurkuj, sprawdź.
A tu czasem nie miało być rekinów? Fuck!
Pływaj!
Fuck!
Płynie za tobą jeden.
Fuck! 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 Yes! A!
Znalazłeś coś?
A!
Znalazłeś coś?
Nie. Wodę.
A, spoko. A słona?
No, niestety.
A mokra?
No weź sprawdź sobie.
Nie! Przemek, czy my przypadkiem nie płynęliśmy przez...
Czemu wy się na siebie dupami wypinacie?
Z ładunkiem do króla, tak. Dokładnie z tą skrzyneczką.
Czemu wy się bijecie?
Ja się nie biję z nikim.
To rekin.
Ty!
Ja.
Patrzaj tu.
W każdym razie powinieneś mi dać tą skrzynkę.
No to muszę ją do ciebie przypisać, bo ona jest takim jakby magicznym czarem związana. Między innymi dlatego ją mogę trzymać w ręce.
Serio?
Tak, odwróć się.
Ale to ja jestem przez...
Odwróć się.
No dobra, no. Ale nie, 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 nie.
Maciej, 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 Maciej! Kapitanie, rum za tobą.
Gdzie?
Ale ty mnie nie bierz od tyłu, co?
No, odwróć się.
Nie, ja ci nie ufam.
To ty się wypinasz.
Dobra, już.
Sam się wypiął. Avada Kedavra!
Au!
<laughs>
Poczułeś coś?
To już?
Lekkie ukłucie.
O, mam!
Tak, to już.
<laughs> Mam skrzynkę.
<laughs>
Odwróć się.
Nie, nie, Przemek, ty już swoje zrobiłeś.
Chodź tu, chodź, chodź.
Ale ja mam ci...
Szybki jest.
Muszę ci zadać jedno pytanie. Czemu ty wyglądasz...
Teraz ty.
Mój Boże.
No.
Czemu ty wyglądasz jak Indiana Jones?
Patrz, nawet nie wie.
Zero reakcji?
O, żyjesz? Ile palców widzisz?
A, mam cię!
<laughs> Chyba od tyłu.
Przemek! Przemek! Czemu się przebrałeś za Indiana Jonesa?
Nie wiem, nic innego nie było.
Rozumiem. Dobrze. Wracając do tego, musimy ogarnąć sytuację, mianowicie musimy dostarczyć tą przesyłkę jakoś do naszego króla, ale póki co, z tego co widzę, nasz statek do niczego się nie nadaje.
Najwyżej na opał.
Rozbiliśmy się tu.
Swoją drogą fajne ognicho by było.
Znaczy, swoją drogą to gdzie my jesteśmy?
Zróbmy ognicho, zróbmy ognicho.
To wygląda na jakieś, nie wiem, wyspę, stały ląd może tam być, ja widzę tylko mgłę.
To jest za tym, żeby zrobić ognicho ze statku.
Cały?
Maciej, za dużo rumu.
Jest ognisko, jest rum.
No. A rum się dobrze pali.
Nie wiem, w każdym razie ten...
Chociażbym go nie palił.
W każdym razie...
Porumy puszczają zabezpieczenie.
W każdym razie ten statek chyba już do niczego się nie nadaje. Co wy na to?
Spalmy go.
Nie!
Czemu?
Może tak.
Fajnie będzie.
Oddajmy go na złom.
Może ktoś nas znajdzie w ten sposób, bo zobaczy ogień z daleka. Ale najpierw go w nocy podpalić.
Tak, może tu jeszcze przyleci.
W tym czasie najlepiej by było znaleźć jakąś jaskinię, nie wiem, coś w tym stylu.
Nie, no może na razie rozejrzyjmy się po okolicy.
No więc chodźmy.
O!
No, bo się ściem.
Swoją drogą robi się trochę ciemno, trzeba znaleźć jakieś schronienie.
No to chodźmy.
No mówiłem o tej jaskini. Zaraz przyjdziemy, potem podpalimy ten statek.
O! <laughs>
Pochodnie? Ktoś tutaj był przed nami?
Może to reszta załogi, chodź, poszukamy ich.
Dobrze.
O, możliwe. Może zaznaczyli nam drogę.
Maciej, idziesz?
Ej, patrzcie, owca!
Co?
Będziemy mieli co jeść.
Przemek!
Aaaa!
Owiec się nie je.
Jagnię. Wziął takie białe mięso z niej.
Może u ciebie nie je się.
Ja lubię jagnięcinkę.
Ej, Przemek, weź spróbuj się jeszcze rozejrzeć. Kwiatki?
Zioło, zioło moje, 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 moje.
Aha.
A tam są świnie, patrz.
No tak, jeden lubi rum, drugi lubi zioło.
Gdzie jest rum? On dostał swoje
Jaskinia!
Ej, znalazłem jakąś jaskinię.
zioło.
Maciej, chodź tutaj, odpuść sobie na razie ten rum.
Ale tu go nie ma. On nie rośnie w przyrodzie tak jak zioło.
Zbierzemy jakieś drewno na opał, czy od razu idziemy?
Ogarnij się. Puk, puk.
Kto tam?
Bo robi się ciemno, a niebezpiecznie jest zostawać tak.
No.
Przemek, weź się jeszcze rozejrzyj, a my zajrzymy do tej jaskini. Dobrze?
Dobrze. Zioła!
Chodź.
Więcej ziółek, więcej, więcej ziółek, ziółka, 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 ziółka,
Chodź, Maciej.
Masz pochodnie, bo tam trochę ciemno.
ziółka.
Nie mam. Mam skrzynkę.
Wow, no, to ją podpal.
Ciekawe miejsce.
Bo tu nic nie widzę.
No jest dość ciemno, ale... No, nie wiem, jakaś mała ta jaskinia. No nic, na noc powinna wystarczyć. Przemku, słyszysz nas? Kto cię goni?
Gonią!
Kto cię goni?
Nie wiem, jakieś stwory dziwne. Schowajmy się tu szybko.
Chodź tu, chodź tu.
Z takim spokojem to mówisz?
<gasps> Coś tam za tobą jest! Nie!